Większość dwóch trzecich głosowała za wnioskiem, ale nie trwało to długo. W czasie chwilowej przerwy w sesji pewien członek ciała kierowniczego uznał, że ewidentnie nastąpi zmiana w głosowaniu. Przytoczył prezesa Franza, który nie popierał żadnej zmiany, który powiedział:
Jeszcze nie zakończono. Barry namyślił się.
Lloyd Barry był wśród jedenastu głosujących za wnioskiem. Skąd ta zmiana? Przecież decyzja znaczyła, czy ludzie pójdą do więzienia, czy nie. Sądzę, że byłoby interesujące uzmysłowić sobie, co może się wydarzyć w religijnym ciele kierowniczym, mającym władzę nad życiem tysięcy ludzi. Proszę zauważyć, że w przytoczonym na końcu pierwszego paragrafu wniosku pojawia się cytat z pierwszego Koryntian trzynasty rozdział od jeden do siedmiu. Zamierzałem wstawić list do Rzymian trzynaście jeden do siedmiu, ale prawdopodobnie ze względu na to, że dobrze znałem opis Pawła na temat miłości w pierwszym do Koryntian trzynastym rozdziale, przez pomyłkę napisałem pierwszy Koryntian. Ktoś zwrócił na to moją uwagę w czasie przerwy, a ciało poinformowało o konieczności poprawienia tego odnośnika. Kiedy zebraliśmy się ponownie, Lloyd Barry stwierdził, że nie będzie głosował za wnioskiem, aby zostawić rozdział trzynasty do Rzymian umieszczony pośród cytatów. Kiedy dano mi głos, zasugerowałem Lloydowi, że możemy po prostu całkowicie wyeliminować ten odnośnik, czy nawet usunąć wszystkie przytoczone teksty, jeśli wówczas wniosek mógłby być przez niego zaakceptowany. Nie tłumacząc, na czym opiera swój sprzeciw, powiedział, że w dalszym ciągu nie będzie głosował za wnioskiem i że wycofuje swój poprzedni głos. Inni członkowie usiłowali znaleźć jakieś pojednawcze rozstrzygnięcie, ale im się to nie udało. Chociaż wycofanie jednego głosu po uchwaleniu wniosku nic nie dawało, przychyliliśmy się do Barry'ego. Już nie było dwóch trzecich. Po dalszej dyskusji, kiedy nastąpiło głosowanie, wynik był dziesięciu za, pięciu przeciwko, jeden się wstrzymał. Co ciekawe, Lloyd Barry wyszedł w pewnej służbowej sprawie, a więc był nieobecny w czasie tego głosowania, które przecież było konieczne, ponieważ wycofał swój głos. Tych pięciu, którzy głosowali przeciwko zmianie, to Carey Barber, Fred Franz, Milton Henschel, William Jackson i Karl Klein. Ted Jaracz wstrzymał się od głosu. Zobacz także kryzys sumienia, który to opisuje. Chociaż była to nadal zdecydowana większość, nie była to już większość dwóch trzecich. Tak więc pomimo, że mniejszość ciała kierowniczego była za kontynuowaniem istniejącej polityki i sankcji stosowanych wobec tych, którzy przyjmują służbę zastępczą, polityka ta pozostała w mocy.
Rok po roku setki mężczyzn podporządkowujących się tej polityce, nie rozumiejąc jej, ani nie będąc przekonanym o jej słuszności, będą nadal aresztowani, sądzeni i więzieni, ponieważ jedna osoba w Radzie Religijnej zmieniła decyzję. Świadkowie mogliby dokonać na podstawie sumienia wyboru akceptowania służby zastępczej jedynie za cenę bycia odciętym od zboru, którego są częścią, i byliby uważani za niewiernych Bogu i Chrystusowi. Zapewne takie przykłady wyjaśniają, dlaczego żaden chrześcijanin nie odda swojego sumienia żadnej religijnej organizacji lub ciału złożonemu z ludzi, którzy będą mieli nieograniczoną władzę nad ludzkim życiem. Stwierdziłem, że cała sprawa jest przygnębiająca, tragiczna. Uwidoczniło się, do czego sama natura struktury władzy może doprowadzić ludzi, jak może spowodować, że przyjmują sztywną postawę, której by normalnie nie przyjęli. Przypadek ten ilustruje sposób, w jaki potęga tradycji wraz z technicznym legalizmem i brakiem zaufania do ludzkich motywów może powstrzymywać od przyjmowania współczującej postawy. Ta sprawa pojawiła się jeszcze raz, ale głosowanie było podzielone, upadło, a dla większości członków kwestia ta przestała być problemem. Argumenty komitetów oddziałów pozostały bez odpowiedzi. Zostały po prostu poinformowane, że nic się nie zmieniło. Ludzie w więzieniach nigdy nie dowiedzą się, że sprawa ta była w ogóle omawiana i że konsekwentnie połowa lub więcej ciała kierowniczego nie była przekonana, że powinna być taka, jaką jest. Ilustrując częstą wadę nielogiczności w takim rozumowaniu, jest koniecznym wspomnieć o sposobie, w jaki później załatwiono podobny problem. Było to w Belgii, w kraju, w którym powstała sprawa służby zastępczej. Belgijskie biuro oddziału poprosiło o decyzję w sprawie innego problemu. Tamtejsze prawo zapewnia wybór i przydzielenie pewnych osób, głównie prawników, do służby zastępczej w miejscach głosowania w czasie politycznych wyborów, aby zapewnić właściwe przeprowadzenie procedur związanych z głosowaniem. Komitet oddziału chciał wiedzieć, czy adwokaci, świadkowie mogą w tym uczestniczyć. Znamienne, że ciało kierownicze orzekło, że służenie w ten sposób nie zdyskwalifikuje osoby jako uznanego świadka, chociaż trudno sobie wyobrazić przydzielenie do funkcji, które powodowałoby, że świadek wchodziłby w bliższy kontakt z polityką i angażował się w niej bardziej, niż to wymaga sama kontrola procedur związanych z głosowaniem.
Podtytuł Uogólnianie i kategoryzacja. Kolejnym piętnem legalistycznego myślenia jest praktyka generalizowania i kategoryzowania. Chodzi tu o model myśleniowy, że ponieważ pewne aspekty sprawy są złe, istnieje tendencja do generalizowania, mówiąc, że dana sprawa jako całość jest zła. Jest to w istocie ten sam rodzaj niesprawiedliwej generalizacji, która określa cały naród czy grupę rasową jako winną zła czy winną błędnej postawy. Przez takie uogólnianie ludzie takiego narodu czy grupy rasowej są uważani za takich, którzy posiadają kryminalne skłonności, są nieuczciwi, leniwi, nieodpowiedzialni, chciwi bądź przebiegli i chytrzy, a tylko dlatego, że całość osądza się na podstawie części tej społeczności. Konsekwencją jest uprzedzenie, a to świadczy o płytkim sposobie myślenia. Trudniej jest ocenić ludzi jako jednostki. Wkładanie ich do pewnej kategorii jest oczywiście łatwiejsze. W sumie to nie jest w porządku i jest nielogiczne. W czasie dyskusji ciała kierowniczego zacząłem sobie uświadamiać, do jakiego stopnia decyzje były oparte na podobnej, nieuzasadnionej generalizacji i kategoryzowaniu. W tak wielu metodach, jakie rozwinęła organizacja, główny nacisk był położony na członkostwo, a nie na jednostkę, czyli to, kim była lub co robiła. Jeśli można znaleźć coś błędnego w praktykach czy wzorcach w części jakiejś organizacji, często cała organizacja i każdy, kto do niej należy, jest potępiany i uważany za teren zakazany dla świadków. To podejście pozwala na pogląd, że wszystkie inne chrześcijańskie religie i związki są w swojej istocie złe. Znajdując błąd w niektórych naukach dawnej religii, religia jako całość może być uważana za nieczystą, a każda osoba do niej należąca jest również nieczysta poza Bożą łaską. To podejście sprawia, że nawet przynależność do Y M C A, Chrześcijańskie Stowarzyszenie Młodzieży Męskiej, to powód do wykluczenia. Jeśli coś uważam za niechrześcijańskie w danej religii, wcale nie daje mi prawa do osądzania wszystkich jej członków i uważania ich za całkowicie nie do przyjęcia przez Boga. Jest to pójście za zasadą winny z powodu przynależności. Zasadą, której użyli przeciwko Jezusowi religijni przywódcy. Porównaj Mateusza dziewiąty rozdział jedenasty werset oraz jedenasty rozdział dziewiętnasty werset. Idąc za tym tokiem rozumowania, nie jest ważną rzeczą, jakiego rodzaju osobą jest dana jednostka, jakie są jej osobiste przekonania, ile oddania osobiście okazuje Słowu Bożemu, jakie wysokie są wzorce, według których żyje. Jeśli nie wystąpi z takiej grupy religijnej i nie przystąpi do świadków Jehowy, będzie zgładzona przez Boga w czasie wielkiego ucisku.
Paradoksalnie, jeśli osoby należące do Świadków Jehowy stwierdzą, że niektóre z nauk ich organizacji są niebiblijne bądź praktyki organizacji są niechrześcijańskie, mówi się im, że nie powinni być zbytnio krytyczni, nie powinni spodziewać się doskonałości, powinni trzymać się organizacji, czekając na Boga, który ostatecznie wyjaśni sprawę. Uogólnianie jest szczególnie widoczne w sprawach zatrudnienia. W wielu przypadkach czynnikiem, który decyduje, czy dana praca jest uważana za do przyjęcia czy nie, nie jest sama wykonywana praca, ale czy jest nadzorowana, opłacana czy wykonywana na terenie religijnej czy wojskowej organizacji. W liście do Rzymian, rozdziale trzynastym, wierszu czwartym, apostoł Paweł pisał o władzach zwierzchnich.
Jest on tobie sługą Bożym dla twojego dobra. Ale jeśli czynisz coś złego, to się bój, bo nie na darmo nosi miecz. Jest bowiem sługą Bożym, mścicielem dla wywarcia srogiego gniewu na dopuszczających się zła.
Tym mieczem zwierzchniej władzy w czasach Pawła było wojsko, jako że nie było oddzielnych sił policyjnych w jego czasach. Celem rzymskiej armii w Palestynie było utrzymanie Pax Romana, a zatem wojsko służyło szczególnie jako siła w celach pokojowych i porządkowych, podejmując akcje przeciwko tym, którzy łamali prawo. Należy zauważyć, że z własnego doświadczenia Paweł wiedział, że to wojsko uratowało go przed rozgniewanym tłumem na terenie świątyni. To wojsko osłaniało go przed spiskiem, który miał na celu jego zabójstwo i zapewniło mu bezpieczne dotarcie do Cezarei. I w obecnych czasach siły wojskowe są często bardziej aktywne w utrzymywaniu prawa i porządku w czasach kryzysu niż w czasie wojny. W Republice Dominikany w czasie mojej tam służby pojawiło się wiele sytuacji zagrażających zamieszkami i przemocą, które wymykały się spod kontroli policji, i to przede wszystkim siły wojskowe utrzymywały spokój. Podczas gdy można słusznie odczuwać sprzeciw wiążący się ze względami religijnymi, jeśli idzie o zło, jakie niesie ze sobą wojskowa agresja i przelew krwi oraz fakt uczestniczenia w tym, to nie usprawiedliwia, że odrzuca się uznanie jakiejkolwiek innej pożytecznej służby wykonywanej przez siły militarne, czy dostarcza się podstaw do kategoryzowania wszystkiego, co łączy się z wojskiem, jako czegoś, co jest ze swojej natury automatycznie całkowicie złe, także każdy kontakt z wojskiem jest plugawiący i czyni odpowiedzialnym za przelew krwi.
To samo tyczy polityki. Można z niej zrobić synonim wszystkich niemiłych aspektów sprawowania rządów przez ludzi. Podziały i samolubna ambicja typowa dla politycznych kampanii z hipokryzją, korupcją i tyranią, które tak często można znaleźć w politycznych systemach, może być użyta do określenia w sposób automatyczny za złe wszystkiego, co łączy się ze słowem polityczny. To samo potępienie i kategoryzacja zrodziły politykę organizacji w Malawi z jej zgubnymi skutkami. Zobacz kryzys sumienia. Ale polityka głównie oznacza rząd, a Pismo Święte uczy, że rząd ma zdecydowanie korzystny aspekt. Zgodnie z polityką strażnicy, gdyby rząd nakazał świadkowi pracować jako sekretarz administracji wspólnoty kierowanej przez rząd, tak jak to miało miejsce na Filipinach, świadek musi odmówić nawet za cenę grzywny czy więzienia po to, by uniknąć wykluczenia. Problem ten faktycznie pojawił się na Filipinach w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, kiedy pewna ilość członków ciała kierowniczego, łącznie ze mną, uczestniczyła tam w spotkaniu w czasie podróży po wschodzie. Trudno powyższe zharmonizować z postawą Daniela i jego trzech towarzyszy w czasie politycznych rządów babilońskich i medoperskich imperiów. Nie tylko Daniel przyjął nominację na wysokie stanowisko w babilońskiej strukturze politycznej, ale faktycznie poprosił o administracyjne stanowiska dla swoich trzech przyjaciół. Nie było to bynajmniej z ich strony brakiem prawości, ponieważ woleli stanąć wobec śmierci, niż być nielojalnym wobec Boga, co uwidoczniło się później. Co się tyczy służenia w rządowej politycznej strukturze, pokazali oni sumienne rozeznanie, nie ogólne kategoryzowanie. Chrześcijanie dzisiaj mogą również odrzucać zło, nadal uznając dobro, które może się znajdować wszędzie. Ja ze względów religijnych nie uczestniczyłem w kampanii politycznej z jej podziałami i agresywnością. Jednakże to nie powoduje, że widzę wszystko jako automatycznie samo w sobie złe, tylko dlatego, że jest to polityczne. Odnośnie Daniela i jego trzech towarzyszy istnieje dodatkowy dowód na to, że posiadali zdolność rozróżniania, co było naprawdę problemem, a co nie. Ma to związek z imionami, które były im ponadawane przez Babilończyków. Nawet jeśli nie zawsze, to w pierwszych przypadkach były to imiona babilońskich bogów.